Przełączony na Switcha.
Who cares? Cause I don't, cause I don't. Who cares? Cause I don't, cause I don't. Let me switch it up.
Cześć, dzień dobry, witam serdecznie moi drodzy w kolejnym odcinku programu Subiektywnie, w którym o dziwo nie będziemy rozmawiać na temat smartfonów. Porozmawiamy sobie na temat konsoli. Konsoli jakże wyjątkowej, konsoli, która odmieniła moje postrzeżenie na temat Nintendo. Ale od samego początku, jakiś czas temu poprosiliście mnie, żeby już nie skupiać się w swoich materiałach tylko na smartfonach, nie tylko na tabletach, Androidzie, iOSie, Apple'u, et cetera. Dlatego też spoko, jak najbardziej się z tym zgadzam, będziemy powoli, sukcesywnie poszerzać tematykę. Tematykę, która mnie interesuje, zatem nic na siłę. Jak dobrze wiecie, jestem graczem. Od wielu lat graczem już tylko niedzielnym, ale fakt, dobre dwadzieścia sześć, może siedem lat już w swoim życiu przegrałem. Wiem, że wielu z Was czekało na moją taką opinię na temat tego urządzenia, tym bardziej, że jest to moja pierwsza konsola od Nintendo. To znaczy, wiecie, nie liczymy tutaj Pegasusa, bo Pegasus w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych był chyba najpopularniejszą konsolą w Polsce, no ale Pegasus to podróba japońskiego Famicoma czy amerykańskiego N E S-a, dlatego Pegasusa raczej nie traktuję jako pełnoprawne Nintendo, tak? Nintendo Switch to nie jest pierwsza konsola od Nintendo, z którą miałem styczność, natomiast jest to pierwsza konsola, którą kupiłem. Wiem, wstyd. Ale dotychczas uważałem, że Nintendo jest bardziej dla dzieci, że jeżeli ktoś chce grać, to wiadomo, P C Master Race. Jeżeli nie P C Master Race, to od tego jest PlayStation cztery Pro, Xbox One X. A tutaj proszę, jakieś pół roku temu przełamałem się i nabyłem Nintendo Switcha. Sama konsolka jest wykonana relatywnie spoko. Po wyjęciu z pudełka wyglądała świetnie, natomiast ja przez ponad pół roku dosyć intensywnego użytkowania tej konsoli nigdy nie dokupiłem do niego żadnego etui, jakiegoś case'a, jakiegoś pokrowca. Doszedłem do wniosku, że nie. A sprawdzę, jak ta konsola będzie wyglądać po sześciu miesiącach. No i faktycznie mniejsze, większe zadrapania na tylnej części obudowy się znalazły. Dodatkowo już raz wymieniłem Joy-Cony, zaorałem je podczas grania gry w Super Mario Bros. U Deluxe z Turką, więc no, Joy-Cony na przełomie ostatnich sześciu miesięcy zostały wymienione. Sama konsola jest spoko. Jest kilka elementów, które nie do końca mi odpowiadają, jeżeli chodzi o samą konstrukcję. Przede wszystkim port ładowania. Nie ma możliwości ładowania konsoli, a jednocześnie używania tej nóżki, tej tacki, która przytrzymuje sam, sam ekran, samo to główne body. Tak, więc to konstrukcyjnie mi się nie podoba. Natomiast jeżeli chodzi o sam ekran, jest to najzwyklejszy w świecie ekran L C D, zatem no nie możemy tutaj porównywać ekranu Switcha do jakichś smartfonowych super AMOLEDów, jakiejś świetnej klasy I P S L C D. Ekran siedemset dwadzieścia p, ok, znowu na smartfony mało, ale tutaj mówimy o pełnoprawnym handheldzie, który w głównej mierze w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach ma służyć do grania. Jednak ja już od nowości założyłem folię w związku z wieloma recenzjami, które widziałem w sieci na temat tego nieszczęsnego doka, który jest dołączony do opakowania.
No to jest największa tandeta w całym tym Switchu i to trzeba powiedzieć jasno. Sama konsola jest o tyle fajna, że jeżeli ktoś jeszcze nie wie, no to mamy możliwość grania we dwójkę, tak? To jest ogromny plus, nie musząc dokupywać kolejnych akcesoriów, tak? Te dwa Joy-Cony w tej klasycznej, bardzo ładnej, szarej wersji, w mojej wersji czerwono-niebieskiej, służą nam jako pady, jako mini pady, które możemy używać do takiej gry multi kanapowej, że tak powiem. Są naprawdę ok. Faktycznie ciężko jest może się przyzwyczaić do samych Joy-Conów i jego rozmiaru, tym bardziej jeżeli ktoś przez dłuższy czas grał na PlayStation, grał na Xboxie. Jednak idzie, idzie naprawdę. Ja z córką spędziłem no dobre dwadzieścia trzydzieści godzin grając w Super Mario Odyssey czy U Deluxe. Tak, to jest chyba ulubiona gra mojej córki, jeżeli chodzi o Switcha. Ale do gier zaraz przejdziemy. Zatem konstrukcyjnie Nintendo jest naprawdę spoko. Natomiast tak jak mówię, dock jest fatalny i muszę powiedzieć otwarcie, że jeżeli chodzi o dock, ja kompletnie z niego zrezygnowałem, skupiając się tylko i wyłącznie na przejściówce. W tym przypadku mam taką przejściówkę od Green Cella Hub, który służy mi również jako dock w podróży, jeżeli gdzieś wyjeżdżam do rodziców, do teściów, czy gdzieś jedziemy na wakacje, no to zamiast ciągnąć tego marnego, marnej jakości doka, biorę huba. No dobrze, jeżeli chodzi o samą wydajność, słuchajcie, z biegiem czasu faktycznie mam wrażenie, że trochę tej wydajności brakuje, głównie w trybie zadokowanym, o dziwo w trybie zadokowanym, na przykład podczas grania w Zelda Breath of the Wild. Niestety przy rozdzielczości dziewięćset p zdarzają się jakieś chrupnięcia, które raczej nie pojawiają się zbyt często bez zadokowanego Switcha, gdzie mam rozdzielczość siedemset dwadzieścia p. Za wydajność urządzenia odpowiada procesor Nvidia Tegra. Jest to bodajże architektura Maxwell wykonana w technologii dwudziestu nanometrów, zatem nie jest to jakiś demon szybkości. No ale Switcha nie kupuje się dla wydajności. Wiele osób, patrząc na Switcha, ocenia to urządzenie jako gadżet, zabawkę dla dziecka. Bo jeżeli mam wydać tysiąc trzysta złotych, no to sto razy lepiej kupić jakąś konsolę, bądź złożyć jakiegoś w miarę, w miarę opcjonalnego peceta, przynajmniej część peceta, aby móc sobie pograć znacznie lepszą grafiką. I faktycznie, Nintendo Switch nie jest dla wszystkich. Jeżeli chcesz kupić Switcha dla grafiki i wyświetlanego obrazu plus milionów klatek na sekundę, to daruj sobie ten zakup. Jest to urządzenie specyficzne. Nie każdy to urządzenie pokocha, ale jeżeli już pokocha, to na długo. Mamy trzydzieści dwa gigabajty pamięci wbudowanej, zatem jeżeli, tak jak ja, w głównej mierze ściągasz gry z Nintendowego Store, no to szybko tej pamięci Ci zabraknie. Ja tę pamięć rozbudowałem poprzez dodanie karty pamięci kolejne trzydzieści dwa gigabajty. W chwili obecnej Wystarcza, jest na styk. No dobrze, ale jak jest z grami, bo przecież to głównie grami Nintendo stoi. I tak, na przełomie ostatnich dwóch lat, czyli od momentu wydania tej konsoli, sporo się zmieniło. Gry możemy podzielić na takie trzy rodzaje. Bardzo dużo indyków, które ja osobiście nie gram, bo jeżeli chciałbym pograć sobie w jakiegoś indyka, no to od tego mam smartfona, od tego mam tablet, na takich urządzeniach i na takich urządzeniach mogę sobie w nie pograć. Choć tych indyków jest naprawdę sporo, ja przyznam szczerze, że nie grałem za bardzo w nie, choć wiem, że ludzie chwalą sobie poszczególne tytuły. Sporo jest ekskluzywów wydanych tylko dla Nintendo, których nigdy, a przynajmniej dotychczas nie zagraliśmy i nie zagramy na konkurencyjnych konsolach od Sony czy Microsoft. Takich tytułów jest sporo. Super Mario Odyssey, Zelda Breath of the Wild, Super Mario Bros. U Deluxe, Donkey Kong, Mario Kart osiem Deluxe, Pokémon Let's Go Pikachu, Splatoon i wiele, wiele więcej. Są gry lepsze, są gry gorsze, natomiast same tytuły są bardzo specyficzne. Nie oczekujcie tutaj takich typowych ekskluzywów pokroju PlayStation, które też mają ich bardzo dużo. To jest zupełnie inny segment rozrywki. Nintendo odbiera trochę inaczej graczy i to widać. Taka Zelda jest to moim zdaniem jedna z najlepszych gier w historii. I nie mówię tutaj tylko o Nintendo, ale tutaj mówię o szeroko pojętym temacie gier. Oczywiście ona jest specyficzna, ona jest inna i tak jak samą konsolę, albo te tytuły na wyłączność się pokocha, albo się znienawidzi. No dobrze, ale dla osób, które nie są przekonane do indyków czy tytułów na wyłączność od Nintendo, mamy też masę portów gier, które pojawiły się na P C bądź konsolach. Przykłady? Proszę bardzo. Skyrim, Mortal Kombat jedenaście, Doom, Wolfenstein, L A Noire, Diablo trzy, Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. Jest tych tytułów naprawdę dużo. I jest to moim zdaniem świetna opcja dla osób, które ograły już kiedyś te tytuły i chciały teraz w takiej bardziej formie handheldowej przejść. Gdzieś powrócić do tych tytułów, nad którymi podczas grania na komputerze czy konsolach spędzało się setki godzin. Bardzo fajna opcja. I teraz przejdźmy, moi drodzy, do tego najważniejszego punktu moim zdaniem, mianowicie porównywanie Nintendo Switcha do Xboxa One X czy PlayStation cztery Pro. Muszę powiedzieć, że takie porównanie nie ma jakiegokolwiek sensu. Jest to zupełnie inny segment rozrywki. Tutaj w głównej mierze, a przynajmniej w moim przypadku tak jest, gramy mobilnie za sprawą ekranu oraz Joy-Conów. Choć oczywiście zdarzało też mi się grać w trybie zadokowanym, podłączając konsolę pod telewizor. Wiele osób, które chce wydać pieniądze, skupia się podczas kupowania konsoli na wydajności, na wyglądzie gier. I z jednej strony staram się zrozumieć tych ludzi, bo faktycznie grafika gier najlepiej odzwierciedla obecną technologię, I porównując grafikę gier z dwa tysiące dziewiętnastego roku, chociażby nawet do gier z dwa tysiące dziewiątego roku, a z dziewięćdziesiątego dziewiątego roku to już zupełnie, widać ten ogromny przeskok. To właśnie na grafice ludzie często się skupiają, bo to ona najlepiej odzwierciedla te zmiany, jakie z roku na rok następują, a przynajmniej najlepiej to w tym segmencie widać. Grafika to nie wszystko, a doskonałym tego przykładem niech będzie tytuł wydany parę lat temu na PlayStation cztery jako tytuł na start, The Order tysiąc osiemset osiemdziesiąt sześć. Piękna gra, cudowna grafika i co z tego, jak nudna. Przeszedłem i nigdy więcej do tej gry już nie wróciłem. Zatem grafika grafiką, ale głównie podczas grania w gry, przynajmniej według mnie, liczy się grywalność i chęć powrotu do danego tytułu. A Nintendo Switch, jeżeli mówimy o tytułach ekskluzywnych, ma to. I bardzo się z tego powodu cieszę. Jest to urządzenie naprawdę świetne, wręcz genialne oraz niezwykle innowacyjne w swojej prostocie, jednak moim zdaniem, jeżeli grasz w gry i cenisz sobie multimedialną rozgrywkę, rozrywkę, rozgrywkę, to Nintendo Switch raczej będzie urządzeniem opcjonalnym, urządzeniem, które dokupujemy do posiadanej już jednej zwykłej konsoli stacjonarnej bądź mocnego peceta. No dobrze, na koniec jeszcze tylko kilka słów na temat portów poszczególnych tytułów, które pojawiły się już na pececie albo na konsolach. Porty są lepsze, porty są gorsze. I przykładem bardzo dobrego portu według mnie jest chociażby Crash Bandicoot N. Sane Trilogy. On z tego co pamiętam działa tak jak na konsolach, tylko i wyłącznie w trzydziestu klatkach, siedemset dwadzieścia p, ale jest on to, jest ten port zrobiony naprawdę dobrze. Kolejnym dobrym przykładem portu na Nintendo Switcha w mojej opinii jest L A Noire i patrząc na to, co widzę w L A Noire, równie dobrze, gdyby Nintendo dogadało się z Rockstarem, mogliby, śmiem twierdzić, że mogliby przeportować nawet G T A pięć. Natomiast są też porty słabsze. Porty, które nie do końca mi odpowiadają i jednym z takich przykładów jest niedawno wydany Mortal Kombat jedenaście. Kupiłem wersję premium, nie wiem, jak ona się nazywa premium, tę z-, ze wszystkimi możliwymi dodatkami. Kupiłem z myślą, że to będzie moja jedyna konsola, na której będę grać w Mortal Kombat. Okazało się, że pod wieloma względami okej, pod względem grywalności, pod względem miodności, jak najbardziej poziom jest zachowany, natomiast jeżeli chodzi o grafikę, skalowanie, jest to po prostu zrobione na odwal, na odpieprz. Po prostu w takiej sytuacji musiałem też kupić również taką wersję na Xboxa One X. Jeżeli chodzi o tematy gier w języku polskim, tu jest znowu bardzo, bardzo różnie. Są gry, które są po polsku, chociażby Diablo trzy, nawet polska wersja językowa, ale w głównej mierze są to gry, jeżeli są już polskie, są to gry z polskimi napisami. Natomiast jest bardzo dużo gier po angielsku, bez żadnych napisów po polsku i dla osób nieznających angielskiego może być to problem. Dziwi mnie jednak taka rzecz, że chociażby w takim Skyrimie, gdzie oczywiście wersja polska kinowa jest, w, na konsolach jest, na Nintendo Switchu takiej polskiej wersji nie uświadczymy. Nie uświadczymy również takowej w wcześniej wspomnianym L A Noire.
No dobrze, moi drodzy, zatem czy warto kupić Nintendo Switcha w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Moim zdaniem tak. Niezależnie, czy z perspektywy kolejnych miesięcy wyjdą nowe modele, wersja jakaś uboższa, w cudzysłowie nazwijmy ją Lite, czy wersja X L Pro, Nintendo Switch to świetna konsola. Nigdy nie byłem fanem Nintendo, wręcz powiedziałbym, że czasami zdarzało mi się nawet hejtować tę markę ze względu na te gry, bo to dla dzieci, gdzie ta wydajność, bla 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 bla. Ale od momentu nabycia Nintendo Switcha jest to najczęściej eksploatowana konsola u mnie w domu. A mam jeszcze PlayStation cztery Pro oraz Xboxa One X i w chwili obecnej jest to jeden z moich głównych ziomków w podróży. Kiedy gdzieś wyjeżdżam, biorę komputer, biorę smartfon i biorę Switcha. Dla mnie są to trzy rzeczy, bez których nie ruszam się z domu. A co wy myślicie na temat Nintendo Switcha? Spoko? Nie spoko? Już macie? Planujecie kupić? Jeżeli planujecie, to z czystym sumieniem naprawdę polecam. W ostatnich kilkunastu filmach często sobie krytykowałem urządzenia. Często mówiłem nie kupuj, odczekaj, poczekaj aż stanieje, bla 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 bla. Ale ostatni materiał o OnePlusie siedem Pro, teraz Nintendo Switch, dwa materiały z rzędu, w których wychwalam urządzenia. Nie wiem, co tu się stało. No ale ciężko nie wychwalać urządzenie, jeżeli jest dobre i warte przeznaczonych na nie pieniędzy. Dziękuję serdecznie za poświęcenie tych kilku, kilkunastu minut na obejrzenie tego materiału. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia. Super Mario Odyssey! O kurwa.